W dzisiejszej creepypaście poznamy historię młodego Olivera, który nie był świadomy tego, co naprawdę się z nim działo, a przynajmniej do czasu. Bądźcie ze mną do końca, by poznać prawdę. A jeśli ta creepypasta się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję bardzo za subskrypcję. Jeżeli nie chcecie przegapić żadnej strasznej historii, kliknijcie dzwoneczek pod filmem. Już przechodzimy do historii, ale mam jeszcze do Was takie pytanie i czekam na Wasze odpowiedzi w komentarzach. Czy uważacie, że rozwój technologii może okazać się dla ludzi niebezpieczny? Oliver ocknął się pod drzewem. Był praktycznie zlany potem, ale wysokie temperatury ostatnio dawały wszystkim w kość. Wydawało mu się, że drzemał kilka minut. Gdy spojrzał na zegarek, okazało się, że minęły już 3 godziny. Pomyślał, że w sumie zasłużył na odpoczynek. Pracował w parku dzikich zwierząt i codziennie od 5 rano był na nogach. Co prawda jego pracodawcy nie byliby zachwyceni, że prawie połowę swojej zmiany spędził na spaniu, ale w końcu nikt go nie przyłapał. Mógł wrócić spokojnie do swoich obowiązków. Wyszedł z pracy punktualnie o 13 i poszedł do domu. Gdy tylko usiadł na fotelu, by zdjąć buty, poczuł, jak znów ogarnia go senność. Zdziwił się, ponieważ nigdy nie miał problemów ze snem. Rzadko kiedy czuł się aż tak zmęczony jak dzisiaj. Niewiele myśląc, wziął szybki prysznic i położył się znów na krótką drzemkę. Obudziło go strasznie nieprzyjemne uczucie. Coś na jego plecach. Bardzo go swędziało i piekło. Sprawdził w lustrze, co się dzieje z jego skórą. Cała była lekko zaróżowiona, ale było na niej coś jeszcze. Oliver ujrzał na swoich plecach 10 malutkich czerwono-fioletowych kółek. Nie przypominał sobie, by się w te miejsca uderzył, ale że zajmował się dzikimi zwierzętami, uznał, że te dziwne ślady to pewnie siniaki powstałe w czasie jego pracy. Zjadł kolację i ponownie położył się spać. W nocy nawiedził go przerażający koszmar. Śniło mu się, że jest malutki. Mierzył może 20, maksymalnie 30 centymetrów. Szukał pomocy, ale żaden lekarz nie potrafił go wyleczyć. W końcu został okrzyknięty obcym i zamknięto go w parku, w którym pracował.
Ludzie odwiedzali jego klatkę i śmiali się z niego. Biedny Oliver miał wiele wad, ale jeszcze więcej kompleksów. I może stąd wziął się jego sen. Obawiał się, że ludzie go odtrącą, nie docenią jego pracy, nazwą dziwakiem. Bo szczerze mówiąc, praca w parku dzikich zwierząt była jego jedynym zajęciem. A gdy wracał do domu, siadał przed komputerem i szukał najnowszych informacji na temat żywienia i opieki nad ssakami. Nie miał dziewczyny, nie wspominając już o żonie czy dzieciach. Ze starymi przyjaciółmi nie widział się już ze 2 lata. Jego rodzice zmarli, kiedy chodził jeszcze do szkoły, a reszta rodziny nie była mu bliższa niż obcy ludzie w sklepie. Gdy obudził się następnego dnia, zorientował się, że zaspał. I to trzeci raz w tym tygodniu. Czasami miał wrażenie, że jest chory, czuł się słabo. Brakowało sił nawet na zwykłe obowiązki. Kiedy przyjął propozycję pracy w parku, codziennie rano wręcz fruwał z radości i ekscytacji, ale teraz? Teraz czuł się jak wyssany z energii. Całkowicie przeżuty i wypluty. Przez głowę przemknęła mu myśl o wypaleniu zawodowym, ale czy takie rzeczy naprawdę dzieją się po pół roku pracy? Zwątpił. Depresja, nerwica, inne choroby? Nigdy nie miał w sobie tak wielkiej słabości, ale nie czuł, by jego zachowanie czy reakcje w jakimkolwiek stopniu się zmieniły. Po prostu był zmęczony. Wskoczył szybko w dżinsy i koszulkę z logo parku. Zacisnął mocniej pasek. Od paru tygodni właściwie chudł w oczach. Teraz nawet ubrania zaczynały się robić za duże. Na to jednak nie zwracał uwagi. A może powinien. W pracy nie działo się nic niezwykłego, o ile pracę przy dzikich zwierzętach można w ogóle nazwać czymś normalnym. Jak co dzień Oliver usiadł pod drzewem, by zjeść drugie śniadanie. Akurat o tej porze mógł zrobić sobie krótką przerwę. Pogoda była cudowna, nie było aż tak gorąco jak zazwyczaj, a delikatny wietrzyk poruszał spokojnie zielonymi liśćmi na gałęziach. Oliver, Oliver, usłyszał jak zza ściany. Oliver, co się z tobą dzieje? To była Chloe, jego koleżanka z pracy. Podobnie jak on zajmowała się zwierzętami, ale bardziej od strony marketingowej. Zazwyczaj wpadała do parku, by cyknąć im parę zdjęć, a potem wrzucić je do internetu.
Oliver przetarł oczy. Skóra na twarzy delikatnie się kleiła, ale nie zwrócił na to większej uwagi. Znów zasnął. Nie mógł w to uwierzyć. Przecież przespał całą noc, a poprzedniego dnia zaliczył aż dwie drzemki. Chloe poprosiła go o otwarcie paru klatek, a potem chłopak musiał jeszcze dokończyć to, co zaczął przed drugim śniadaniem. Czas strasznie mu się dłużył, co chwilę ziewał. Dokuczały mu też dziwne siniaki na plecach. Czuł ból przy każdym ruchu, zupełnie jakby ktoś go skopał. Zanim wyszedł do domu, musiał zapiąć swój pasek jeszcze ciaśniej, a to już bardzo go zaniepokoiło. Po pracy udał się do pobliskiej przychodni lekarskiej. W końcu to właśnie tam idą ludzie, którzy źle się czują. Lekarz dokładnie go zbadał, obejrzał jego plecy i stwierdził, że nic się nie dzieje. Diagnoza: przepracowanie i podejrzenie anemii. Oliver wrócił do domu i od razu położył się spać. Kolejnego dnia wziął wolne i nie wychodził z łóżka. Dokładnie tak samo zrobił przez cały weekend i po 3 dniach odpoczynku poczuł się lepiej. Siniaki prawie zniknęły, siły powoli wracały. Ale chłopaka ciągle dręczyło i ciekawiło, co mu się stało. Wpisał w wyszukiwarkę internetową swoje objawy i zaczął szukać informacji. Po godzinie miał już parę typów. Bezdech senny, somnambulizm, podejrzewał nawet bezsenność czy hipersomnię. Nie wiedział, jak potwierdzić lub wykluczyć te choroby. W poniedziałek jak zwykle wyszedł do pracy. Nie myślał tak często o swoim zmęczeniu i czuł się naprawdę dobrze. W porze drugiego śniadania znów usiadł pod drzewem. Ale coś go tknęło i pomyślał, że włączy nagrywanie w swoim telefonie. Być może uda mu się w ten sposób wykluczyć którąś z chorób, jeśli przypadkiem znów zdarzyłoby mu się zdrzemnąć. Ocknął się po mniej więcej godzinie, jak zawsze oszołomiony, zdezorientowany i mokry od potu. Wstał i chciał założyć swój kapelusz, ale okazał się on tak duży, że zsuwał się z głowy Olivera, zasłaniając mu oczy. Co do cholery, pomyślał i szybko podniósł swój telefon. Jednak nie zdążył obejrzeć nagrania, bo okazało się, że jego szef chce z nim porozmawiać i to pilnie.
Niestety tego dnia Olivera wyrzucono z pracy. Zarzucono mu, że nie wypełnia swoich obowiązków oraz nagminnie znika z terenu parku. Z czym chłopak nie chciał się zgodzić, ale nie miał wyboru. Wrócił do domu i zrezygnowany opadł na kanapę, by znów odpłynąć ze zmęczenia. Kiedy się obudził, pomyślał nawet, że dobrze się stało, bo choć lubił tę pracę, to nie mógł znieść, gdy ktoś go nie docenia. A jeśli naprawdę groziło mu wypalenie zawodowe? Wolał spędzić teraz 2 czy 3 miesiące na szukaniu nowej posady, niż czuć się tak okropnie przez kolejne lata życia. A jeśli... Właśnie. Oliver przypomniał sobie o swoim nagraniu. Wyjął telefon i odpalił film. Przez pierwsze minuty nie działo się nic podejrzanego. Chłopak siedział i jadł kanapkę. Ale potem stało się coś, w co Oliver chyba nigdy nie będzie w stanie uwierzyć. Nagle po pniu drzewa zsunęła się na jego plecy dziwna postać. Była cała czerwona, przypominała małego człowieka z wielką głową, a może trochę bardziej ludzką małpę. Chłopak zerwał się i chciał uciekać, ale stwór przywarł do jego pleców palcami zakończonymi przyssawkami. Oliver upadł na ziemię i przestał się ruszać. To, co udało mu się zarejestrować na telefonie, wydawało mu się śmieszne i tragiczne zarazem. Szczególnie, że niczego z tego nie pamiętał, ale oglądał dalej. Po parunastu sekundach istota odkleiła się od jego pleców i pożarła go w całości. Z wielkim brzuchem wspięła się ponownie na gałęzie. Wyszła poza kadr i zniknęła. Po 30 minutach Oliver spadł z drzewa dokładnie w to samo miejsce, w którym został zaatakowany. Chłopak zatrzymał filmik. Teraz czuł prawdziwe przerażenie. Obejrzał nagranie jeszcze 2 razy, ale nie mógł w to uwierzyć. Sprawdził w łazience swoje plecy, na których ponownie pojawiły się czerwone kółka. Czyżby to było wytłumaczeniem jego ciągłego zmęczenia? Jakiś potwór pożerał go i wysysał z niego energię? Szybko wyszukał w internecie hasło „czerwony potwór z przyssawkami na palcach” i wszedł na pierwszą stronę.
Wszystko się zgadzało. Objawy, przyssawki, zmęczenie. Nawet to, że ostatnio dużo schudł, a ostatniego dnia nawet się widocznie zmniejszył. Stworem okazała się być Yara-ma-yha-who, mitologiczne stworzenie żywiące się ludzką krwią. Swoimi przyssawkami wysysała z Olivera krew, by go osłabić, a następnie pożreć w całości. Jednak pożarcie przez tego potwora wcale nie oznaczało śmierci, ponieważ Yara-ma-yha-who po krótkiej drzemce zwracała swój posiłek, by móc się nim pożywić następnym razem. Oliver nie wiedział, czy to prawda, a może ktoś zrobił mu tylko nietrafiony żart. W końcu technologia ciągle się rozwija. Stworzenie takiego filmu nie byłoby trudne, ale poczuł też ulgę, że już nigdy więcej nie będzie musiał pracować w tym parku. W ostatnich miesiącach odnotowano wiele przypadków ataków przez tego australijskiego stwora. Znawcy podejrzewają, że istoty te rozmnażają się teraz znacznie szybciej niż jeszcze parę lat temu, co w najbliższym czasie może doprowadzić do wzrostu ich liczebności, a co za tym idzie, nawet do przypadków śmiertelnych wśród niczego nieświadomych ludzi.